Zgorzeleccy celnicy z referatu realizacji Służby Celno-Skarbowej Krajowej Administracji Skarbowej, wykonując kontrolę na autostradzie A cztery w pasie w kierunku Jędrzychowic, zapobiegli nielegalnemu przywozowi do Polski dwudziestu pięciu ton odpadów będących mieszaniną zardzewiałego złomu stalowego, gruzu budowlanego oraz tworzyw sztucznych. Transport jechał z Niemiec. Na przywóz takich odpadów wymagane jest zezwolenie, którego polski odbiorca nie posiadał. Wojewódzki Inspektor Ochrony Środowiska uznał przewóz za nielegalny. Naczepę wraz z towarem zajęto do postępowania karnego. Kierowca, który wiózł odpady, odmówił przyjęcia mandatu karnego, wobec czego będzie odpowiadał przed sądem. Przewoźnik w postępowaniu administracyjnym zagrożony jest karą łączną w wysokości jedenastu tysięcy złotych, a odbiorcy w postępowaniu karnym grozi kara nawet do pięciuset tysięcy złotych.
W nowych okolicznościach musieliśmy się dostosować do nowego, zupełnie nieznanego nam trybu pracy. Wszystko się zmieniło. Nie jest nam łatwo, ale robimy, co możemy. Nie poddajemy się, bo wierzymy, że to się niedługo skończy. Ja się zaszczepię, abyśmy w końcu mogli normalnie pracować. A ty? Jaki masz powód, żeby się zaszczepić?